Właśnie teraz jest taki czas, że mamy nie tylko nowego prezydenta elekta, ale mamy też Pride Month. E, Czy ty jesteś sojuszniczką osób L G B T Q plus i czy uważasz właśnie, że ten hejt te osoby L G B T Q plus, zwłaszcza w młodych latach, bardzo często dotyka?
Jestem sojuszniczką osób społeczności L G B T plus. Mam wielu przyjaciół w tej, tej, w tej społeczności. Jestem dumna z tych przyjaźni. Zawsze będę po stronie tej społeczności. Uważam, że prawa osób L G B T plus powinny być rozszerzone. Uważam, że y, powinny być związki małżeńskie, bo myślę, że każdy ma prawo kochać tego, kogo chce i każdy ma prawo założyć obrączkę. Nigdy tego w swoim życiu nie, nie zrobiłam, ale...
Dlaczego?
Bo nie? <laughs>
A czy nie znalazła się taka osoba, z którą chciałabyś?
Wiesz co, myślę, że waż... nie, nie wiem, wiesz, ważniejsze jest to, że po prostu kochanie się wzajemnie. Obrączka to nie, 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 nie musi, nie, nigdy, nie, chyba nigdy nie marzyłam o tym, żeby mieć obrączkę na palcu, wiesz, tak naprawdę. I chyba powiem ci jedną ważną rzecz też, którą chciałam y, w odpowiedzi na twoje pytanie poruszyć. Y, ja tak samo jak Kora, która była w domu dziecka, uważam, że y, osoby ze społeczności L G B T plus powinny mieć prawo do adopcji dzieci. Kora była w domu dziecka i mówiła głośno, że jeśli ktokolwiek trafiłby w to miejsce, to naprawdę chciałby być adoptowany. Już nie ma to znaczenia, czy przez parę heteroseksualną, czy parę homoseksualną, nie ma to znaczenia. Ja byłam wielokrotnie w domach dziecka, bo odwiedzałam domy dziecka i uwierz mi, to jest mocne przeżycie. Naprawdę dzieciaki chcą mieć po prostu dom i chcą mieć kogoś, kto będzie je kochał. Ja myślę, że powinniśmy skończyć z tym kategoryzowaniem lepszy, gorszy, inny. Inność jest super. <laughs> A w tej inności wszyscy jesteśmy normalni tak naprawdę.